Was w trzecim vlogmasie i dzisiaj będziemy robić mydełko i świeczki oraz otworzymy kalendarz. Zaczniemy chyba od kalendarzu. Dzisiaj od tego. Numerek trzy jest tu. Dzisiaj może, może mi się uda to otworzyć, jak tak przyzwoicie troszkę. Nie, nie udało się. O, o. I mamy, jest to mini Kinder Bueno. Takie o. Pyszniutkie zapewne. Postawię to z powrotem tu. Teraz może ten. Trójeczka. Ups. I jest to. Są to takie ładne sznureczki, z których można zrobić bransoletki, coś dla szlajchów lub coś jeszcze dla hobby horse'ów. I jeszcze coś tu jest, ojeju! I takie śliczne minki. Może sobie śliczne. Ups. Teraz szukamy tu trójeczki na koniec. Tu jest. Myślę, że najlepiej będzie jakoś to tak troszkę podważyć. U. Ciężko idzie, ale są to kurki i małe kurczaczki. Teraz już ym, odłożyłam kalendarze i pokroiłam masę na mydło, na takie małe cząstki, może kawałki, nie cząstki. E, I to będą mydła dla moich bliskich jako prezent na święta. Tutaj mamy już te kawałki na masę, no masę mydłową jakby. I to trzeba teraz roztopić w kąpieli wodnej. Masa na mydło się roztapia i dodajemy olejek. Tylko że coś nie leci. Tutaj mamy kwiatki do dekoracji tych mydełek. Mamy różne takie mamy. Takie o. I mamy brokaciki. Różne zielone, szare, różowe, niebieskie. I takie foremki. Takie duże i takie ładne, świąteczne. Teraz tutaj wsypię brokat albo kwiatuszki. Pierwsze foremki już są udekorowane tutaj w środku. Bałwanki, jakieś choinki. I teraz trzeba się zająć tymi dużymi.
Sobie teraz udekorowałam jeszcze to drugie. To są teraz te większe kwiatuszki. I teraz będziemy to zalewać woskiem. Teraz zalewamy to drugie. To bardzo fajnie wygląda. Te zalewamy do połowy, a tamte już całe. Bo to jutro trzeba będzie zalewać do samego końca. No jakby całe. Jak wystygną. I to tak ładnie wygląda, jak to się zalewa, bo wszystko się tak rozdrabnia jakby. To są nasze wszystkie mydełka. To jest wosk pszczeli w takich kuleczkach. I tutaj mamy jeszcze inne takie rzeczy. Tu też jest chyba jakiś wosk. Tu są jeszcze inne foremki w kształcie serduszek, króliczków i takich muffinek. I na takich naklejkach będą etykietki na różnych. Mam takie, takie właśnie kółeczka. Bardzo ładne takie są. Teraz roztapiamy wosk sojowy na świeczki i dodajemy do tego olejek kawowy. W tych pojemniczkach zrobię świeczki kawowe. Teraz zalewamy świeczki woskiem kawowym, który już jest nawet troszkę taki brązowy jak kawa, z mlekiem w sumie. I efekt końcowy pokażę Wam za kilka dni. Bye!